Czołem YouTube, dawno się nie widzieliśmy. I tak chciałem przed chwilą zrobić YouTube'owego live, ale okazało się, że mój kanał nie nadaje się do YouTube'owych live'ów, bo nie spełniam jakiegoś warunku. Nieistotne. Chciałem też nakręcić dzisiaj vloga i mam trochę materiału do tego, ale jest 21:30, na dworze jest cholernie jasno, bo okazuje się, że zapomniałem o tym, że jest maj, czyli witamy w świecie, w krainie północnego słońca. Więc muszę jakoś zorganizować sobie sen przede wszystkim przed jutrzejszym szkoleniem. Natomiast chciałbym się podzielić z Wami dzisiaj protipem na temat różnego rodzaju podróży, szczególnie podróży poza strefę Schengen, poza Europę tą korową, taką kręgosłup Europy. Tak jest na przykład tutaj właśnie w Norwegii, gdzie wylądowałem dzisiaj i któryś raz już się na to nacinam i jakoś nie może mi to cały czas wpaść do głowy i osiąść tak, żebym ja o tym zawsze pamiętał. Więc tak, punkt pierwszy. Leciałem sobie dzisiaj z Frankfurtu do Oslo i z Oslo przesiadałem się do Bergen. W momencie, kiedy wlatuje się do Norwegii, to na oslijskim lotnisku są dwie części terminala. Jest terminal międzynarodowy, jest terminal krajowy. Jeżeli się ląduje na terminalu międzynarodowym, czyli właśnie lot przylatujący w moim przypadku z Niemiec, to nie można sobie tak po prostu przejść przez brameczkę, żeby przejść na terminal lotów krajowych, o ile nie leci się natywnymi liniami norweskimi, jak na przykład SAS, czy skandynawskimi, tak jak SAS. Tylko trzeba wyjść z lotniska. Jeżeli się, nie daj Boże, ma bagaż ze sobą, trzeba odebrać ten bagaż, później pójść na górę, jeszcze raz ten bagaż nadać, po czym jeszcze raz stanąć w kolejce security i tu znowu nie daj Boże, że nie jesteś w klasie biznes, bo w tym momencie nie ma opcji, żeby zdążyć na jakikolwiek kolejny samolot, jeżeli się nie ma zapasu przynajmniej tej półtorej godziny. Ja dzisiaj miałem godzinę zapasu, zapomniałem o tym, że trzeba przejść, więc siadłem sobie w lounge'u, zjadłem sobie lunch w lounge'u i dopiero jak się zorientowałem, że goddammit, ja nie mogę przejść przez tą bramkę, to znowu trzeba było, jak zwykle w moim przypadku w Oslo, uskutecznić sprint, żeby zdążyć na kolejny samolot. Więc to jest taki bardzo krótki protip, że w momencie, kiedy planujesz sobie swoją podróż i masz przesiadki, to należy pamiętać o tym, że w momencie, kiedy wyjeżdżamy gdziekolwiek poza strefę Schengen i są traktowane te loty jako międzynarodowe i krajowe, to czasem jest właśnie tak, że nie można się skomunikować bezpośrednio tutaj, tylko trzeba jeszcze raz przejść przez całą procedurę nadawania bagażu i security check. I w takich przypadkach właśnie bardzo mocno przydaje się klasa biznes, żebyśmy mogli tym fast trackiem szybciutko ominąć całą tą kolejkę i bezpośrednio znaleźć się przy gate'cie jak najszybciej. No, także taki protip na dziś. Totalnie niewlogowy vlog, ale na obrabianie tego, co dzisiaj nagrałem, jeszcze przyjdzie pora, więc witam z powrotem. Do zobaczenia.